1000 złotych dziennie.
Afryka była naprawdę kosztowna i
Chcielibyśmy opowiedzieć o takich rzeczach, o których nie mówimy na co dzień.
podróżowanie, długie podróżowanie nie jest dla wszystkich, a wręcz myślę, że większość osób by nie nadawała do tego, że o, nie będziemy już tak świrować,
Skąd my mamy te pieniądze na te podróżowanie?
tak podróżować i nie mieć zero obowiązków, ale to nie jest tak.
Dzień dobry, dzień dobry. Witamy się z Wami po raz kolejny z Laosu. Dzisiaj mamy wcale nie taki zwykły dzień, bo obchodzimy taką małą rocznicę. Spędziliśmy dokładnie 100 dni w podróży po Afryce i po Azji. Także przyszła dzisiaj pora na takie krótkie podsumowanie. Czy było warto i czy nam się podobało? O tym już za chwilę Wam opowiemy.
Cześć, ja też się z Wami witam w dzisiejszym odcinku.
Zaczniemy może od tego, po prostu tak w skrócie powiemy, jak przebiegała nasza podróż. Zaczęliśmy ją 9 grudnia od Kenii. To był wyjazd głównie nastawiony na podziwianie dzikiej przyrody. Z Kenii polecieliśmy do RPA. Tam spędziliśmy sobie trochę czasu na plaży, trochę pochodziliśmy po górach. Z RPA polecieliśmy do Zimbabwe i tam to już był też taki wyjazd nastawiony na dziką przyrodę, na wodospady. Zobaczyliśmy ten wodospad Wiktorii, czyli no prawdopodobnie jeden z najpiękniejszych wodospadów na świecie. Byliśmy też w Botswanie, też podziwiać dziką przyrodę i nie spodziewaliśmy się tego przed tą podróżą, chociaż w sumie może spodziewaliśmy się, że będzie ona kosztowna, ale chyba nie spodziewaliśmy się, że będzie aż tak. Co?
No, Afryka była naprawdę kosztowna i pociągnęła nas trochę w dół z naszym budżetem przeznaczonym na tą podróż, ale spokojnie już się odbiliśmy. Ale fakt, jeżeli ktoś by się wybierał do Afryki, no to ile my byliśmy miesięcy?
No byliśmy chyba miesiąc i 2 dni, coś takiego.
Miesiąc? I wydaliśmy tam spokojnie 30 tysięcy.
30 tysięcy złotych, no 1000 złotych dziennie. Fakt, że tragedia, tak.
Tragedia, powiem wam, że tragedia.
Nie spodziewaliśmy się tego zupełnie, ale też tutaj prawda jest taka, że te po prostu te safari, tam się wyskakuje na jeden dzień, na 2 dni i już te, nie wiem, te tysiące uciekają i loty.
No i loty też są strasznie drogie. My byliśmy w kilku państwach, w kilku krajach i jak kupowaliśmy loty z jednego kraju do drugiego, no to tutaj też te ceny były liczone już w tysiącach, także no drogo było. No co wam będę tutaj mówiła?
No drogo było.
Jak ktoś chce się wybrać do Kenii, do Afryki, do tych takich fajnych krajów, no bo widzieliśmy naprawdę fajne miejsca, ale to musi się liczyć z tym, że musi mieć wypchany portfel, bo nie dość, że tam jest drogo, No to jeszcze, żeby sobie zapewnić jakiś taki godny standard, to trzeba wybierać te jeszcze droższe opcje, żeby po prostu nie być w jakimś takim strasznym noclegu i jeść jakieś byle jakie jedzenie.
Jeszcze, no.
No dlatego tak to też kosztowo wyszło nam.
No tak, a można byłoby sobie pomyśleć, że Afryka, biedny kontynent, że może podróż będzie tania, ale nie, nie będzie podróż tania. No być może można jakoś tam budżetowo to zorganizować, no ale tutaj gdyby odjąć od tego safari, no to myślę, że ta wycieczka mogłaby być nudna, no bo to właśnie safari, czy w Kenii, czy w Botswanie było tym najciekawszym elementem tego wyjazdu.
No i nie, no to był nasz chyba jeden z najdroższych wyjazdów, nie?
No tak, bo byliśmy miesiąc i wydaliśmy 30 tysięcy.
Wiedzieliśmy, że ta Afryka jest droga, ale chyba nie spodziewaliśmy się, że aż tak. Bo pomyślcie sobie, że za taki hajs, co my tam wydaliśmy w miesiąc, to w Azji można by było śmiało podróżować przez pewnie, nie wiem, 5 miesięcy?
No. No jakby to zrobić dobrze budżetowo, no to może i przez 5, myślę, że tak bardziej 3.
No 4, no dobra, 4.
Ja bym powiedział, że 3. No bo też tutaj wydajemy tak średnio 300 zł dziennie, więc to nam daje około 10 tysięcy złotych miesięcznie. No więc tak 1 do 3.
No dobra, no to 3.
No. No i dobra, co było dalej? Z Afryki polecieliśmy już do naszej ulubionej Azji. Zaczęliśmy od Tajlandii. Tam spędziliśmy chyba 43 dni, coś takiego. Naprawdę byliśmy tam długo.
Tak, bo w ogóle teraz w Tajlandii jest fajnie z tą wizą, nie? Z wizą, nie wizą. Można tam być ile? 2 miesiące?
60 dni na jednej wizie, więc to jest opcja, nie ukrywam, że bardzo, bardzo spoko.
No. Możecie przebywać na terenie Tajlandii za darmo 60 dni i to jest fajna opcja.
No i można wyjechać i wrócić z powrotem oczywiście, nie?
Można.
Co my też zresztą zrobiliśmy, wyjechaliśmy z Tajlandii, nie wracamy tam póki co i teraz już od 2 tygodni jesteśmy w Laosie i tutaj też jesteśmy bardzo pozytywnie zaskoczeni.
Czyli to jest nasz już albo dopiero 7. kraj podczas tej podróży. No wcale jakoś tutaj nie zaszaleliśmy z ilością, ale też długo siedzimy w jednym miejscu i też właśnie tą Afrykę, wracając jeszcze do tej Afryki, trochę źle rozplanowaliśmy, bo powinniśmy sobie przeznaczyć na całą Afrykę, myślę tak, z 2,5 tygodnia i to by było wystarczająco i byśmy mieli kupę siana w kieszeni, abyśmy zobaczyli dokładnie to samo, co zobaczyliśmy.
Krócej. No, myślę, że tak. I wiemy już, jaki będzie kraj numer 8, ale to powiemy wam później.
Później Wam powiemy, bo chcemy, żebyście zostali z nami do końca.
Tak.
Naszym największym zaskoczeniem podczas tej podróży chyba jest Laos, ponieważ odkładaliśmy ten Laos długo, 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 długo. Byliśmy łącznie w Azji już ponad pewnie rok czasu albo rok i nie było nam po drodze tutaj do tego kraju, a moglibyśmy wstąpić tutaj już kilka razy, no a jednak odkładaliśmy to odkładaliśmy.
Lekko, no.
I teraz jesteśmy tutaj i zobaczcie, jak to jest pięknie, te widoki, balony, paralotnie, łódki na rzece, coś niesamowitego. Aczkolwiek myślę, że Laos nie jest dla każdego.
No.
Bo tutaj jest bardzo jeszcze tak prymitywnie, w takim sensie, że jest dość brudno, że jest no tak niechlujnie trochę w tych restauracjach. Gdzie nie wejdę na jakąś opinię restauracji, to pojawiają się opinie, że ktoś się zatruł jedzeniem. Patryk miał tu zatrucia pokarmowe. Także jeszcze tu jest tak prymitywnie i w sumie tylko to Vang Vieng jest takie chyba, nie?
No, tu jest mega ciekawie.
Takie, że tu można przyjechać, zatrzymać się, spędzić tam ten tydzień, czy tydzień pewnie, nie?
No myślę, że około tygodnia, żeby trochę pochodzić po górach, może wybrać się na lot balonem, popływać kajakiem.
Tak, i ten Laos tutaj, jakby to wszystko się kręci tutaj, no można by było jechać w dół, my tego raczej nie zrobimy.
Na południe. No nie zrobimy, już wiemy, że nie zrobimy, bo już mamy nieco inne plany. Dla mnie takim pozytywnym zaskoczeniem też były te dzikie zwierzęta w Afryce, te piękne parki narodowe. Jedzie się jeepkiem, gdzieś tam w jakichś krzakach jakieś różne zwierzęta, obserwowanie. Naprawdę świetna sprawa. Fakt, że bardzo kosztowna, ale zdecydowanie każda złotówka to dobrze wydane pieniądze, bo i w Kenii ten park, w sumie dwa byliśmy parki, w Kenii były świetne, w Botswanie również były świetne te parki. Krajobrazowo też Zimbabwe i Zambia, chodzi mi tutaj o ten wodospad Wiktorii, świetnie. Też ta Tajlandia zrobiła na nas dobre wrażenie. Byliśmy tutaj 2 lata temu i takie mieliśmy takie wrażenie, że no jest spoko, ale absolutnie nie wymienilibyśmy Tajlandii w gronie naszych ulubionych krajów, a myślę, że po tej podróży bardziej nam się podobało, może też nie mieliśmy takich, jakichkolwiek w sumie nie mieliśmy oczekiwań, tylko po prostu to, co było, z tego korzystaliśmy, no i chyba wyjechaliśmy zadowoleni.
Si.
No.
Następny punkt naszego tutaj przemówienia i podsumowania to
No to chcielibyśmy opowiedzieć o takich rzeczach, o których nie mówimy na co dzień. Nie mówimy w takich zwykłych odcinkach, które wrzucamy na kanał. No i dobra, tutaj mam taki pierwszy punkt zapisany, jak bardzo zmienia się codzienność, czyli brak rutyny, ciągła zmiana otoczenia.
podróży, jak się zmienia nasza codzienność, no.
Tak. No to cały czas jest się w drodze, nie ma takiego miejsca, w którym można by się było zatrzymać na dłużej, cały czas jest się w biegu, nie ma czasu, żeby wyjść na taki luźny spacer, tylko cały czas coś się dzieje, mnóstwo bodźców dookoła, mnóstwo nowości.
No i właśnie przez to myślę, że takie podróżowanie, długie podróżowanie nie jest dla wszystkich, a wręcz myślę, że większość osób by się nie nadawała do tego, a może nawet nie, że no nie nadawałaby się, myślę, że po prostu nie każdy się nadaje na takie podróże, bo jest fajnie, ale jest też dużo rzeczy, z których trzeba zrezygnować, no i trzeba po prostu wyjść ze strefy swojego komfortu myślę, codziennie.
Myślę, że to trzeba wprost powiedzieć.
Także takie też przemieszczanie się z miejsca na miejsce, wiecie, 2 dni tu, 3 dni tu, cały czas trzeba się pakować, użerać się z tuktukowcami, z jakimiś innymi różnymi sprzedawczykami, którzy chcą nam coś wciskać, ten brud wszechobecny. Myślę, że to po prostu mogłoby niektórych przytłoczyć i myślę, że pewnie po kilku tygodniach już by wrócili niektórzy do domu. <laughs> Takie jest moje zdanie, bo ja wiem, jaka ja potrafię być nieraz zmęczona tym całym tutaj chaosem, który panuje, a tak naprawdę już jestem do tego przyzwyczajona, bo to nie pierwsza nasza taka podróż, a i tak bywa to męczące.
Zresztą,
Dajcie znać, czy myślicie, że wy się nadajecie do takiego ciągłego podróżowania, czy jednak takie właśnie 2 tygodnie wam wystarczą, wrócić do domu, odpocząć i ewentualnie znowu. Bo myślę, że taki sposób by był bardziej komfortowy, jeśli chodzi o podróżowanie.
no tak. No nieraz też sobie myślimy właśnie, że fajnie byłoby wyjechać na miesiąc, wrócić, miesiąc odpocząć i być może wrócić ponownie. Tylko wiadomo, też to logistycznie byłoby bardzo trudne do zorganizowania i kosztowne.
I kosztowne, myślę, bardzo by to.
I tutaj też fakt, że my nie robimy tak, że dzień w dzień, od rana do nocy cały czas latamy po różnych atrakcjach, zwiedzamy, tylko my tutaj jak jesteśmy w Vang Vieng, myślę, że już około 10 dni, no to my mniej więcej połowę tego czasu przeznaczyliśmy na atrakcje, a połowę na po prostu sobie, żeby sobie posiedzieć, pospacerować, może nawet w hotelu posiedzieć nad basenem, trochę popracować, bo też realizujemy różne projekty, musimy montować filmy, działamy też w innych social mediach.
No i właśnie, i gdybyśmy też nie mieli takiej swojej pracy, którą wykonujemy, właśnie te prowadzenie social mediów i ogarnianie tego wszystkiego, to myślę, że w takiej podróży zaczęłoby nam się też trochę nudzić, bo tutaj jednak mamy takie swoje obowiązki, które musimy wykonać i dopiero później mamy ten czas wolny na zwiedzanie, na robienie różnych innych rzeczy. A jak ktoś od rana do nocy nie miałby takich stałych obowiązków przez taki długi, długi czas, to myślę, że mogłoby to też być takie, no.
Zacząć się nudzić trochę.
I wiem, powiecie teraz, że psychiczna jestem, co ja opowiadam, że każdy by chciał tak podróżować i nie mieć zero obowiązków, ale to nie jest tak. Możecie sobie, nie wiem, nieraz też tak jest, jak
Nieraz w samą niedzielę siedzi się w domu i brakuje już takiego konkretnego zajęcia, czegoś, co można byłoby porobić.
tak zrobić.
Nie wiem, pójść na spacer, na rower i taka nuda łapie. Jest jeszcze jedna rzecz, która też właśnie wynika z tego, że jak jesteśmy długo w podróży, to trochę nam się nudzi to lokalne jedzenie, bo my byliśmy w Tajlandii 40 ponad dni, my już tam zjedliśmy absolutnie wszystko, co się dało. My już każde menu wiedzieliśmy, przeglądaliśmy książkę taką wielką i tam za każdym razem było tak, że my już to wszystko jedliśmy i najchętniej to byśmy sobie zjedli, nie wiem, polskie pierogi, bigos, gołąbki, co byś jeszcze zjadła?
Oj, teraz wszystko.
No teraz byśmy zjedli wszystko.
Chleb z pasztetem i z ogórkiem kiszonym. <laughs>
O, nawet to ostatnio nam ktoś napisał, że coś takiego jest świetne. No my tutaj niestety czegoś takiego nie mamy. Kiszonek w ogóle tutaj nie ma, tam gdzieś w Korei można byłoby zjeść kimchi, ale tutaj no to tak średnio. A też jeszcze Laos ma kuchnię bardzo zbliżoną do Tajlandii, więc my
Ale też dużo gorszą.
dużo gorszą, taką bym powiedział bardziej biedniejszą wersję kuchni tajskiej, więc nie dość, że my wszystko zjedliśmy w Tajlandii, to po przypłynięciu do Laosu też mamy takie wrażenie, że my już absolutnie wszystko jedliśmy i my sobie szukamy jakichś burgerów, jakiejś pizzy, jakiegoś spaghetti, no tak.
Nie codziennie, ale raz na jakiś czas po prostu chcemy zjeść coś innego.
Tak, a ostatnio to ja w ogóle zacząłem jeść suchy ryż po prostu z warzywami, bo taki mam już przesyt tego jedzenia. Dobra, co my tam mamy jeszcze dalej?
A teraz już przechodząc do kosztów, to tak jak wcześniej powiedzieliśmy, ta podróż afrykańska kosztowała nas 30 tysięcy złotych. I teraz, jak można łatwo policzyć, jak powiedzieliśmy, że zaraz łódka przejedzie, że wydajemy 300 złotych dziennie, czyli jakieś 10 tysięcy złotych miesięcznie, a jesteśmy już w podróży,
No tutaj jesteśmy od 11 stycznia, czyli to mamy 2 miesiące.
czyli
Czyli około 18-20 tysięcy złotych za te 2 miesiące w Azji, chociaż myślę, że nieraz wydajemy dużo mniej, bo tutaj w Vang Vieng za nocleg płacimy, za spoko nocleg płacimy 80 zł dziennie. Do tego nam dochodzi tylko wyżywienie, więc nie wydaje mi się, żebyśmy wydawali 120 zł na jedzenie.
no i jakieś atrakcje.
Fakt, że lecieliśmy balonem. Milena chce jeszcze tak, wynajem skuterka, po punktach widokowych pochodziliśmy sobie trochę.
Skuterek,
Milena chce jeszcze na...
ale to nie są jakieś duże kwoty tutaj.
No to tam za punkt widokowy 4 zł, ale no, takie tutaj mają ceny. Jaskinia też 4 zł. Milena chciałaby się tutaj jeszcze wybrać na lot paralotnią.
No.
Spoko opcja. Ja to raczej się boję takich rzeczy, więc z tego zrezygnuję. Ale jakiś spływ kajakowy to jak najbardziej chętnie bym się wybrał.
Jest tutaj dużo rzeczy, które można robić i nie kosztują milionów monet, także na pewno jeszcze coś porobimy. No i tak jak powiedziałam, tam wydaliśmy 30 tysięcy, czyli 40, no około pewnie 50 tysięcy już wydaliśmy podczas tej podróży.
No tak, czyli 100 dni w podróży, załóżmy, że około 50 tysięcy złotych.
Mega dużo.
I nie mamy jeszcze biletu powrotnego do Polski, ale gdzieś pewnie za miesiąc, dwa wrócimy do domu. Dobra, to mogę teraz już powiedzieć, jaki będzie następny kierunek, następny kraj, który odwiedzimy i będziemy tam po raz pierwszy.
Tak.
I będą to, proszę Państwa, Chiny.
Będziemy jechać tam pociągiem, takim szybkim ponoć, także okaże się.
Tak, szybkim pociągiem. Tak, to też już za kilka odcinków Wam to pokażemy.
Po Chinach nie wiemy tak naprawdę, co będziemy robić. Mamy tam bezpłatną wizę, możemy skorzystać z tego ruchu bezwizowego chyba do 14 albo do 15 dni. Mamy taki wstępny plan podróży, taki zarys stworzony. Na pewno odwiedzimy kilka ciekawych miast, kilka ciekawych regionów. A co zrobimy później?
Albo polecimy do Polski, albo polecimy do Indonezji na Bali.
Tak, taki mamy wstępny plan. Co z tego wyjdzie, to się okaże. No i dobra, no to plany na kolejne miesiące mamy.
Jaka ja jestem rozstrzygna.
Czy po 100 dniach mamy ochotę na kolejne 100? Wytrzymałabyś kolejne 100 dni w podróży?
Wytrzymałabym, ale nie chcemy wrócić do Polski na lato.
Chcemy wrócić do Polski, bo właśnie chcielibyśmy tam spędzić lato. Mamy też kilka takich fajnych pomysłów na to, co moglibyśmy zrobić w Polsce.
No i pojeść trochę takiego normalnego naszego jedzenia.
No. Pojeść, nadrobić sobie te wszystkie kulinarne braki, zjeść dobrych pierogów, dobrych, nie wiem, zjeść dobre gołąbki, no, całą kuchnię polską.
Posiedzieć w sadzie.
W ogóle możecie nam napisać w komentarzu to, co powinniśmy zjeść w Polsce, to, co jedliście ostatnio dobrego.
O, mizerię z ziemniakami i z kotletem schabowym.
O, no, to tak.
No, ale bym teraz to zjadła. A nie mają tu takiego.
No nie mają. Jedliśmy ostatnio tutaj w takiej niemieckiej restauracji.
Ale były małe te ziemniaki.
Mało bardzo ziemniaczków, a wiadomo, no w Polsce jak jest obiad, no to tych ziemniaków musi być nawalone tyle, że cały talerz ziemniaków, mięso i do tego mizeria albo buraczki.
Ho, ho, ho.
To takie nasze danie polskie.
Dobra. Tak. No ewidentnie chce nam się polskiego jedzenia. Dostaliśmy też pytanie takie gdzieś tam na Instagramie, czy da się podróżować taniej, czy te kraje, które my zwiedzamy, można zwiedzać taniej. No i oczywiście, że można. Wystarczy, można naprawdę dużo zaoszczędzić na noclegach. My wybieramy takie noclegi, które są komfortowe i w miarę takie no, do mieszkania.
Z dobrymi opiniami, tak.
A tak, ale są przecież dużo, dużo tańsze noclegi, na przykład hostele i też można na tym dużo zaoszczędzić. Myślę, że z połowę, nie?
No tak. Ostatnio podsłuchałem, jak gościu w 7-Eleven, znaczy nie podsłuchiwałem, on po prostu się tak darł w tym sklepie, pewnie sobie tam parę browarów wypił. No to mówił, że zapłacił 2 funty za hostel. Czyli to na szybko przeliczając na złotówki wychodzi około 10 złotych. Nie wiem, no nie wiem, myślę, że no w Laosie, no to myślę, że nie miałby powodu, żeby kłamać, jeżeli faktycznie wydał 10 złotych na hostel.
Ale w Laosie, tak? No ale są za 15, za 15 zł, bo ta babka też mówiła, że za piątaka, nie?
Mhm, no ostatnio tak, z którą rozmawialiśmy, mówiła, że zapłaciła 130 tysięcy kipów, no czyli to tak będzie z 25 złotych za hostel. No to do tego może tak.
Można na jedzeniu zaoszczędzić. My też wybieramy restauracje z dobrymi opiniami, a można po prostu wejść do pierwszej lepszej i kupić takie lokalne jedzenia u jakiejś takiej babeczki, która gdzieś tam przy chatce swojej prowadzi taką restaurację.
Za kilka złotych.
No. I my też nieraz takich jemy, ale jak mają dobre opinie. Jeżeli są w ogóle oznaczeni na mapach.
No tak.
Bo ostatnio trochę się rozchorowaliśmy i powiedzieliśmy, że o, nie będziemy już tak świrować z tym jedzeniem byle gdzie i byle jak, więc teraz staramy się wybierać takie restauracje z dobrymi opiniami.
Ale to też była dobra restauracja, tam gdzie przewidujemy, tam gdzie po prostu myślimy, że złapałem jakiegoś wirusa albo jakieś zatrucie, to ogólnie restauracja miała bardzo dobrą opinię.
No dobre, no.
Tam chyba była średnia 4,6, 4,7, coś takiego, na pewno powyżej czwórki, z dużą liczbą ocen. No i właśnie też ja już miałem zatruć, no chyba że nie tam, tylko po prostu zganiamy winę.
Chyba że tam się nie zatrułeś. Tak naprawdę nie wiemy.
No tego nigdy nie wiemy, no ale dwa razy mi się zdarzyło złapać taką chorobę.
No. No i często też się pytają nas ludzie, jak właśnie sobie radzimy z chorobą jakąkolwiek w takich krajach. No to my po prostu idziemy do apteki, kupujemy leki i tyle. Ale też mamy ubezpieczenie. My mamy akurat Planeta Młodych, ale ten pakiet, wiecie, już po 31 roku.
Plus dla dorosłych.
I zawsze można po prostu się udać do lekarza i tyle. No i tyle. I w ogóle polecamy tą Planetę Młodych, zwłaszcza dla osób, które nie ukończyły 31 roku życia, bo macie tam ubezpieczenie na rok za 220 zł, czyli nie znajdziecie tańszego nigdzie.
No tak. Za 220 zł.
Nigdzie nie znajdą tańszego.
No chyba się nie da znaleźć tańszego.
A jest spoko, bo wiele naszych znajomych osób korzystało z tego ubezpieczenia. I my wcześniej korzystaliśmy z Safety Wings też, ale po prostu przerzuciliśmy się teraz na tą Planetę Młodych.
Zmieniliśmy.
Ja już wcześniej też ją miałam, przed 30, a teraz już mamy oboje.
Tak, i w wersji plus ona kosztuje chyba 900 zł za osobę.
900 zł. Ten wyższy pakiet, bo jest też za 600 niższy.
I to jest... Tak, i tam są jakieś, wiadomo, bo my sobie wzięliśmy taki pakiet, że jakieś takie aktywności, pakiet sport, jakieś tam wyższe kwoty, ale tak.
No i to jest na rok, także jak się jest w podróży chyba pół roku, to trzeba wrócić do Polski, żeby dalej to obowiązywało, nie? Coś takiego.
Tak, ale jeśli ktoś tam wyjeżdża raz na kilka miesięcy, to też taki pakiet się idealnie sprawdzi, bo to macie na rok, na dowolną liczbę podróży nie przekraczających 180 dni, więc można korzystać przez cały rok.
No opłaca się, nie? Podróży. No ale dobra, nie reklamujemy tego.
No tak, nie reklamujemy, nie reklamujemy, ale polecamy.
<laughs> Także lecimy dalej.
Sprawdźcie sobie, jeśli macie.
No, taka polecajka, bo mnóstwo osób się nas pyta, jakie ubezpieczenie, jakie ubezpieczenie. Ja pamiętam, że ja sama przed pierwszą podróżą dużo, dużo szukałam i no i to nigdy nie wiadomo, nie?
Mhm.
Jakie wybrać.
No.
Ale sobie poczytajcie, nie?
No tak.
Bo może nam może ono odpowiadać, a wam może nie odpowiadać.
No właśnie.
Dobra?
Kolejna kwestia, też często ludzie się nas pytają, skąd my mamy te pieniądze na te podróżowanie.
No to my prowadzimy social media, mamy YouTube'a, mamy inne social media, Instagram, Facebook, Twitter, nie Twitter, TikTok. Mamy też swoje produkty, napisaliśmy kilka e-booków, stworzyliśmy kurs, wideobooka w sumie na temat poszukiwania tanich biletów lotniczych.
Kurs o tym, jak zorganizować podróż na własną rękę. I też mamy dwa mieszkania, jedno w Polsce, drugie w Szkocji, je wynajmujemy teraz, więc tak wszystko bierzemy do kupy i z tego po prostu sobie podróżujemy.
Tak. No jeszcze nam tam zostaje, jakieś oszczędności nam rosną, żebyście się nie musieli martwić o nas. No to tak krótko chcieliśmy też odpowiedzieć na takie pytanie, które się pojawia dość często. Ja też ostatnio wspominałem, że jeśli uda nam się do wakacji zebrać na kanale 20 tysięcy widzów, liczbę 20 tysięcy subskrypcji, to przejadę rowerem wokół Polski i to cały czas jest aktualne. Jeśli macie ochotę, chcielibyście zobaczyć, nie wiem, myślę, że co najmniej kilkanaście albo może i kilkadziesiąt filmów z podróży rowerowej wokół Polski, to zachęcamy do zostawiania łapek w górę, do udostępniania naszych filmów, do komentowania, do subskrypcji też, jeśli dzisiaj oglądacie nas pierwszy raz.
Do subskrypcji, bo to tak naprawdę zależy od Was, czy Patryk pojedzie, czy nie.
Tak, ja nie ukrywam, że ja bym bardzo chciał. A jak wbije 30 się, to Milena też pojedzie.
Nie. Nawet jakbyście wbili 100, to ja nie pojadę. <laughs>
Ale ja pojadę z ogromną chęcią. Ja już od kilku lat się też czaiłem za takim czymś i myślę, że to byłby dobry pomysł. Trzeba by było sobie sprawić jakiś fajny rower, no i można byłoby ruszać w drogę. Dobra, to co? Myślę, że powoli przechodzimy do końca.
No.
Jeśli macie jakieś pytania, to zachęcamy do zostawiania ich w komentarzu. Chętnie na nie odpowiemy.
A i w ogóle oczywiście znowu nam się w głowie pojawił pomysł kampera, bo jak wrócimy do Polski, to będziemy musieli kupić albo samochód, no albo kampera i ten kamper byłby, myślę, lepszą opcją. Także dawajcie znać w komentarzu, co wy byście zrobili na naszym miejscu, czy byście zdecydowali się na takiego kampera, ale nie jakiegoś super mega, tylko takiego myślimy do 30 tysięcy max, czyli jakiś taki naprawdę staruszek, jakiś taki, wiecie, do odnowienia.
Podstawowego.
Czy po prostu kupić sobie auto i zwiedzać i w hotelach się zatrzymywać.
Na pełnej mocy jakiegoś Passata.
Także dawajcie znać w komentarzach. No i widzimy się w kolejnych odcinkach.
Także do zobaczenia wkrótce. Na razie.